Ale fajna gierka, muszę ją kupić na pewno. Tylko żeby mój brat się nie dowiedział. Mam nadzieję, że on tu nie wparuje. Jaka gra? Jaka gra? O nie, czy brat coś przede mną ukrywa? Ale on będzie miał wpier... Też miał przyjebane. Jaka gra? Jaka gra? Wytłumacz mi to! Znowu ty! Już mi wczoraj wywaliłeś takiego gonga, że ja tutaj ci zademontuję. Moja gęba. Parę, ja już nie wiem, kim ja jestem. Ja chcę tylko pograć w nową grę, a ty już od razu. Ty gówniarzu. Dostałeś, pamiętam, jak dostałeś ode mnie w pierdziel za to, że nie chciałeś wyjść ze swojego dużego pokoju, siedzisz teraz w moim mniejszym pokoju. <laughs> Dobrze ci tak, co? Już pipka z ciebie się zrobiła, co nie? Braciszek w okularach. To, co zrobiłeś, to było tak naprawdę fartowne. I na pewno tak naprawdę byś mnie nie zbił. Jesteś, chłopie, głupi. Cobra Kai nie istnieje. Ale szczerze, wkurzasz mnie już. Teraz nie będę się szkował. Pokażę ci, co znaczy prawdziwy charakter. Jak wygram, to ten pas, który kiedyś zdobyłeś niecały rok temu, trafia do mnie. Trafia do mnie, braciszku. Ja już widzę, że ty dostaniesz taki. No nie wiem, czy tak na długo. Aaaa! No jak ty to robisz? Że zobacz, co kupiłem. Bluzę Cobra Kai. Lepiej kupić w Temie. W Temie jest bardzo tanie, więc widzicie? Kupcie, a ty, brat, spadaj na drzewo. Te pierdolone Cobra Kai. Uff.